Cześć czołem, kluski z rosołem. Jakaś data, jakiś adres, jakieś miejsce, jakaś pora, wszystko jedno, nie ma to żadnego znaczenia. Ktoś powie, no musisz być przyzwyczajony do tego, skoro stałeś się osobą rozpoznawalną, skoro stałeś się osobą publiczną, skoro chciałeś być gwiazdą, no to musisz się liczyć z różnego rodzaju konsekwencjami. Powiem tak, chyba nie ma takiej osoby, która byłaby w stanie przewidzieć wszystkie reakcje, wszystkie sytuacje, które mogą spotkać człowieka w momencie, kiedy stajesz się osobą tam z pierwszych stron gazet. Ja zawsze powtarzałem każdemu, kto mówił, ojej, pan ma fajnie, to w ogóle super. Ja to od samego początku, dokładnie chwilę po Wilkach, zadawałem każdemu takie pytanie, mówię, słuchaj, wymień 10 takich sytuacji, które mogą się wydarzyć, możesz się z nimi spotkać w swoim życiu, które się wydarzą, jak będziesz gwiazdą, będziesz rozpoznawalny, będziesz osobą publiczną. No i tam ktoś wymienia dla faceta dziewczyny, co? Wizyty w zakładach pracy, pieniążki zarabiasz, zachwyt, ego łechcą i tak dalej, i tak dalej. To prawda. Fantastycznie, zniżka w sklepie, panie Jarku, zapraszamy, lepszy stolik. To pan wejdzie pierwszy, to pan wejdzie tu, to pana przyjmiemy. No tak jest. Ale zawsze jakby jest to takie kółeczko yin-yang, tyle samo złego, co i dobrego jest we wszystkim. Zawsze każdemu powtarzam, no dobra, powtarzałem. A teraz wymień 10 takich no średnio miłych sytuacji, które cię spotkają, kiedy to będziesz osobą popularną czy rozpoznawalną. No i ktoś tam wymienia ze 3 i się kończy. Powiem wam tak. I to nie, żeby się ubolewać, bo ja nie znam jednego życia, ja bym się nie zamienił. Moje życie jest cudowne. Proszę, proszę, proszę. Czego można więcej chcieć od życia? Moje życie jest jak film. Ja przeżyłem 3 życia. Śmieję się z tych wszystkich neptków, którzy tam ciągle mnie kąsają, coś tam mówią. Ty stary, poznaniały, co przeżyłeś? Tam to. W dupie chłopaku, czy tam inna wieśniareczko byłaś, gówno widziałaś, ale masz zawsze dużo do powiedzenia. Trudno. Mój problem trochę jest taki, mi to zawsze wszyscy tłumaczyli, radzili, mądrzy ludzie, a ja się zachowałem jak głupek. Nie idź na zwarcie, odpuść. Niech sobie bredzą, niech sobie gadają, to oni się męczą. No ale ja mam taki młody chłopak, testosteron buzuje, zawsze się szarpie.
Podrzucają mi ludzie ciągle jakieś tam super informacje z netu, z YouTube'a, z TikToka. Jakiś Antoś Orłoś, Antoś nagrał jakieś kilka filmików, żeby sobie podnieść oglądalność i zasięgi zrobić na swoich gównianych social mediach. Jakiś tam kiedyś ten, jak on tam się nazywa, Pisiński, no po prostu, który wygląda jak jakaś wróżka albo jakiś nie wiem, chiromanta z Władywostoku, zapyziały, brudny, który ma zawsze tyle do powiedzenia na temat Kaczyńskiego i nie wiem, i Macierewicza. On lubi o mnie mówić. Kolejna ta taka sierota, z którą się, na którego mnie wstawiła, bardzo nieładnie się wtedy zachowała, bo inaczej się umawialiśmy, Agnieszka Gozdyra, która mnie wstawiła na jednego tego takiego menela alkoholika, który pół życia spędził na heroinie i alkoholu, a później obrał sobie za cel, to znaczy dali mu taki cel, bo mają na niego coś i obrał taki cel i atakuje ciągle, ciągle pana Macierewicza. Czy inne kanalie i dewianci typu pederasta Piotr Krysiak. Mówię dlatego pederasta, bo ten pederasta sam kiedyś na swoim profilu, zresztą pokazuje to u siebie na profilach, z jakimś tam swoim chłopakiem zrobił sobie zdjęcia w Madrycie w objęciach i tłumaczył, że są razem. No tak więc no pederasta, tak? A to, że tam żona w Polsce i tak dalej. Mało to takich, jakbym wam wymienił, <laughs> byście się poprzewracali, no ale to oczywiście, jak ja bym wymienił, to byłaby koniec świata. Jak kiedyś powiedziałem o Krzysztofie Kolbergerze, który przyjeżdżał ze swoim chłopakiem, facetem do nas i żeśmy chodzili, balowali, nie podrywał mnie, nie było żadnych jakichś sytuacji. Chciałem właśnie w ten sposób pokazać, że można być, że płeć nie ma, znaczy płeć czy orientacja nie ma jakiegoś większego znaczenia przy tym, czy jesteś fajny, dobry, miły, kulturalny, grzeczny. Ale jak ja to powiedziałem wtedy, no to był larum, panie, że się w głowie nie mieści. Ale jak pan Jaśkowiak, prezydent Poznania, powiedział o tym prezydent Poznania powiedział o tym z Wrocławia, o Sutryku, że w Puszce to miałoby ciężko, bo pederaści mają tam ciężko, no to w zasadzie pani dziennikarka nie zareagowała w ogóle, a publiczność i w ogóle media nie zareagowała. On nikogo nie wyautował. Oczywiście wszyscy wiedzieli, że przyjaciel i kolega Rafała Trzaskowskiego, pan Sutryk, jest pederastą. Jakby nikogo to nie zdziwiło. No ale no, gdybym ja to powiedział, zobaczylibyście, co się dzieje. Ale powiem wam jeszcze inną rzecz. Miałem to zostawić. Bliskie mi osoby zostać. Ale ja I nie odpuszczę nikomu. Nie odpuszczę nikomu. Ci, którzy popełnili wobec mnie kardynalne i brzydkie jakieś czyny. Wymieniłem już jednego z tych. Będziesz cierpiał. Będziesz cierpiał, zobaczysz. Wcześniej czy później. Bo nie pozwolę na to, bo możesz mi robić krzywdę. Ale nie pozwolę na to, żebyś mojej rodzinie robił krzywdę. Żeby cierpiała przez ciebie moja żona, moje dzieci, moi przyjaciele, moi bliscy. Nie pozwolę na to. I będą konsekwencje. I teraz dziwi mnie, bo pani, ktoś przysłał mi link, pani, widziałem ją taka, no po prostu widać, że to niezadowolone z życia, które nie umie się cieszyć niczym, nie umie się cieszyć życiem. Ja przeżyłem 3 życia w czasie swojego jednego życia, dlatego mam życie jak film. Mam tak, moje życie jest bajką. Bajką. Nikogo nie okradłem, nikogo nie skrzywdziłem, nikogo nie oszukałem. Nie poszedłem, nikogo nie zdradziłem, nie poszedłem na żadną współpracę. Tak jak wy, niezależni dziennikarze, szmaciarze, szmaciarze sprzedajne jakieś, czy nie wiem, europosłowie, którzy głosują przeciwko temu, żeby ekshumację Polacy zrobili, żeby wreszcie rozliczyć Ukraińców, podłych Ukraińców od tego, co działo się i wyjaśnić Wołyń. Ale na przykład pan Kobosko, pani Szolging-Wielgus, pan pederasta, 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 Śmiszek z pederastą, swoim kolegą, przyjacielem, jak on tam się nazywa, tym damskim, tym co matkę pobił, no tym, wiecie o kogo chodzi. Szczerba też w pierwszym rzędzie idzie. Tata był bokser, męski facet, ale Szczerba, <laughs> ty w pierwszym rzędzie, LGBT. Aj, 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 aj. A jeszcze tam jest ten Lewandowski taki, co z Gdańska, z PO. To tam nieźle, nieźle parę firm wysadził w powietrze. Ale pani Dominika Wielowieyska, żeby sobie znowu podnieść oglądalność, zrobić subskrypcję i nie wiem co tam jeszcze, postanowiła nagrać o mnie cały materiał. Nagrywał Cegielski, nagrywał ten, nagrywał tamten. No zawsze klikam się. To więc jak im tam leży i nie mają pomysłu, wezmą Jakimowicza i się klika. To wszyscy mi to mówią, to z niczego więcej nie wynika, wynika z klikalności. A te wszystkie pajace robią to dla pieniędzy. Co ona nagrała? Nagrała o tym, że byłem na Białorusi, znowu się tam pruła do tego i tak dalej, i tak dalej. Kobieto, kobieto, kobiecino, smutna kobiecino, z Grodna pochodzi mój dziadek, pochodzi moja cała rodzina. Dzisiaj nie mam nikogo, nie mam matki, nie mam ojca, nie mam brata, nie mam siostry, nie mam nikogo. Jestem sam na świecie, plus ta najbliższa rodzina, którą stworzyłem, czyli moje dzieci, żona, ex-żona, bo to są najbliższe moje osoby. Nie mam nikogo, szukam cały czas. Ale nie szukam, żeby sprzedać, bo jestem patriotą, jestem prawy. Ty tego nie zrozumiesz, bo wy jesteście, wiecie o co chodzi.
Bym to nazwał, ale zaraz mi zablokują znowu media wszystkie. I ona nagrywa na Białoruś, że coś, że wychwala i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie wychwala, nie wychwala reżimu, mówi o tym, jak jest, co jest w sklepach, bo dlaczego masz nie wiedzieć, bo dlaczego Polak ma być tumanem, który tylko słucha TVN-u, który kłamie, łże i oczernia ludzi i niszczy ludzi. TVN na mnie, jak byłem gwałcicielem w tych mediach, miał filmy, miał zeznania tej kobiety, która była niby zgwałcona, poszkodowana. Tylko kurwa nic nie trafiło do prokuratury z tego, co mówiliście. I twoi tacy znajomi. Tak więc takie macie same dowody na papieża, żeby promował pedofilów i paru jeszcze innych. To są wasze dowody wyimaginowane, wymyślone. Ten odwrócony. B. I wtedy powiedziałam mu, że coś tam nie chce. Wasze metody. Przyciemnione, odwrócone, nie widać. To jest gówno prawda, wy okłamujecie. Patryk Jaki też rozszyfrował takiego jakiegoś bo was wszyscy tacy są. To są wasze metody. Łżecie, oszukujecie, niszczycie ludzi. I teraz jeszcze, co jest najważniejsze, czego pani Dominice nie wybaczę nigdy. Jak się ciągnęło przez 4 lata, gdzie cała moja rodzina przypłaciła to zdrowiem. Lekarze, psychologowie, psychiatrzy, terapie. Nie wybaczę tego kurwa nigdy, bo to jest za darmo. I po 4 latach, kiedy to wcześniej pisałem do Rzecznika Praw Obywatelskich, do pana Bodnara, pan mi pomoże, bo grillują w mediach. Pan Bodnar mi odpowiedział, mam dokument. Nie mogę panu pomóc, bo przeciwko panu nie toczy się żadne postępowanie. Nie przeszkadzało to. Wirtualna Polska, Onet, Sekielski, Krysiak i jakieś inne i TVN, i takie jak pani, nadal pisały o mnie w ten sposób. Nadal dobijały moją żonę i moje dzieci. Myśleliście o nich? Helsińska Fundacja Praw Człowieka wypowiadała się na temat poszkodowanej, zgwałconej, a moja rodzina? Nie myśleliście o tych wszystkich, których krzywdzicie w ten sposób, póki nie ma żadnych dowodów? Mało tego, mało tego. Jest wyrok. I to nie jest wyrok prokuratury Ziobry. Bo gdyby tak było, to byście byli pewien, że on mi dał jakiś parasol ochronny na czymś. Prokuratura Bodnara. Po 4 latach wywołując u mnie znowu szloch i płacz. Tak jak wtedy, kiedy żeście mnie zaczęli niszczyć i moją rodzinę. Szlochałem i płakałem, to prawda, nie wstydzę się tego. Odpowiedziała, że tu nie można wszcząć nawet żadnego postępowania, ani tu nie ma sprawy, ja nie zostałem uniewinniony. Tu w ogóle Nie podjęto takiej sprawy, bo nie ma filmów, nie ma dowodów, nie ma takiego zgłoszenia. Wy żeście wszyscy kłamali. Wy wszyscy łżeliście jak psy, jak podłe psy. I pani Wielojejska teraz po tym wszystkim mówi, że ale może jeszcze jest tak, że powinna prokuratura, bo teraz prokuraturze i może się okaże, że jest Jakimowicz jednak winny. Posłuchaj, kobieto, to teraz ci powiem i posłuchaj, mówię to ciebie bardzo wyraźnie. Życzę ci, żeby twoja rodzina, twój mąż, twoje dzieci, jeżeli takie masz, nie wiem kim ty jesteś, może ty też jesteś LGBTQ i tam coś tam, ale jeżeli kogoś masz, to życzę, żebyś wszyscy twoi bliscy cierpieli tak jak moi, bo jest wyrok, jest decyzja, a ty jeszcze chciałabyś mnie ukarać. Za co? Za co? Jesteś taka nieszczęśliwa? No. Ciepło. Żal mi was. Podłe, nędzne, małe, zakłamane. Się potknąłem. Ptaki śpiewają. Osoby. Żenadą jesteście. Żenadą obrzydliwą. I nie odwołujcie się do tego. Katolik, Kościół. Nie, nie, macie cierpieć tak, jak moja cierpi rodzina. Nie bardziej, nie mniej. Wtedy może zrozumiecie, co żeście zrobili. Tym niewinnym ludziom wokół, nad którymi się w ogóle nie pochylacie. Wy w ogóle ich nie widzicie. Ale w innych sytuacjach trzeba się zastanowić. Trzeba myśleć. Arrivederci. Powiem wam, na tej Białorusi, kurde, jest po prostu rewelacja. Mińsk. Tu się oddycha.